Dziś odwiedzimy województwo lubuskie. Poznamy gorzowskiego rzeźbiarza i literata, artystę pełnego pomysłów i chęci do aktywnego życia. Zobaczymy też, jak szkolą się liderzy 60+, którzy chcą działać w swoich lokalnych środowiskach wiejskich.
Budzę się, kolejny dzień jest mi dany. Szczerze się cieszę, że żyję, widzę, słyszę i mam twórcze plany. Koledzy, choć młodsi, już dawno gdzieś w tajemnych zaświatach. Daj Boże i jutra dożyć.
On jest żywo związany jakby z taką refleksją reporterską. Komentując rzeczywistość, wchodził w wydarzenia, które bulwersowały nas albo były jakieś komiczne, ale bardziej te, które bulwersowały.
Wielu ludzi obawia się przejścia na emeryturę, nie bardzo wiedząc, co ze sobą zrobią. Ja miałem tyle pasji, że dla mnie ten okres przejścia na emeryturę był jednym z najszczęśliwszych. I ta moja taka duża aktywność związana z twórczością plastyczną, pisarską, podróżniczą zaczęła się w zasadzie dopiero właśnie od tego 2006 roku. Wybrałem się z kolegą na długą wyprawę rowerową. Pokonaliśmy ponad 5000 kilometrów, dojechaliśmy rowerami aż do Armenii. Mogłem sobie na to pozwolić, bo mogłem poświęcić tej podróży aż 7 tygodni. Dziś znalazłem trochę czasu, więc chciałem zobaczyć, jak się mają moje prace, moje bestiarium. Czy zwierzątka nie pouciekały.
Te prace tutaj wspaniale wpisały się w to miejsce, także jak przychodzą wycieczki, zwłaszcza dzieci, to są zafascynowane tym pana bestiarium, wszystkimi zwierzętami, które tam właśnie są poustawiane.
Robię te rzeczy, bo to są mi bardzo bliskie tematy. Sakrum, no, kiedyś takie tematy bardzo poważne, martyrologiczne, te, które są na wieży. Kiedy przyszedłem na emeryturę, stałem się bardzo radosny i zacząłem tworzyć właśnie taki świat anielski.
Jak się ogląda tę pracę pana Jerzego Gąsiorka, to widać tutaj ten jego osobisty charakter poprzez użycie właśnie tych materiałów takich jak drewno czy stare rolnicze narzędzia. Pan Jerzy jest bardzo charakterystyczną postacią. Wpisał się w to środowisko artystyczne Gorzowa bardzo silnie.
Kontynuuję swój ulubiony temat świętych. Figurę jak zawsze wycinam z jakiegoś siermiężnego drewna zniszczonego. To jest wyobrażenie jak gdyby świętego Szczepana, który kuli się pod razami kamienia. No nie będę go dosłownie kamieniował, tylko zaaranżuję i poustawiam, żeby to plastycznie jakoś wyglądało. Zresztą to jest temat uniwersalny. Ja mówię o świętym Szczepanie, ale przecież dzisiaj na wschodzie nadal kamieniuje się kobiety, które są na przykład niewierne, a niekiedy bez powodu, bez przyczyny.
W pracach pana Jerzego podoba mi się właśnie pewna konsekwencja, że on postanowił używać ograniczonego zestawu przedmiotów i dzięki temu te prace mają swój charakter i są rozpoznawalne. Także jak to zobaczy się w jakimś innym miejscu pracę Jerzego Gąsiorka, to od razu widać, że to jest on.
W tym moim aranżowaniu bardzo często boję się takiej dosłowności i staram się, żeby to nie były takie ilustracje, tylko żeby to było bardzo syntetyczne, zagadkowe, bym powiedział, jak najmniej literatury, a więcej symbolu.
Jurek Gąsiorek był od 1980 roku, czyli od samego założenia Biura Wystaw Artystycznych, jego dyrektorem. I oprócz oczywiście działalności merytorycznej był też wielkim admiratorem Władysława Hasiora, jego twórczości. I to w konsekwencji spowodowało, że w Gorzowie powstała druga co do wielkości galeria prac Władysława Hasiora. Zresztą on z Hasiorem miał takie bardzo bliskie relacje. Jurek jest taką postacią bardzo związaną z tym miejscem. No teraz już na emeryturze, <laughs> więc nie jest to jego, ale ja go bardzo lubię i szanuję jego dokonania jako kuratora, jako artysty. Także to jest taka postać w dalszym ciągu aktywna i to jest godne uznania i godne naśladowania.
Zawsze mnie gdzieś nosiło poza miasto. No i kiedy natknąłem się właśnie w Santoku na tą wieżę, wówczas ona była już opuszczona, ona była tylko eksploatowana przez Niemców przez 10 lat, a później przez Muzeum Okręgowe w związku z wykopaliskami, które prowadzono po drugiej stronie Warty. W latach 60. jak gdyby zapomniano o tej wieży.
Były nawet pomysły tutaj mieszkańców, żeby ją wyburzyć, bo to jest relikt poniemiecki. Kiedy widziałem, że nie ma ta wieża ani szyb, ani drzwi, pomyślałem sobie, że warto ją uratować. Ile tutaj potu wylałem, ile wysiłku włożyłem, ale sądzę, że warto było, dlatego że jest to miejsce wyjątkowe. Poza tym znalazłem miejsce dla swoich gąsiorów.
Jeśli chodzi o Jurka, to jest jakaś chyba genetyczna historia, że ma tyle zainteresowań. To jest ważne, żeby chcieć, żeby wypełniać sensownie swój czas, nie usiąść i być kronikarzem swoich działań, tylko cały czas dorzucać nowe elementy. Często piszę w swoich wierszach, że tylko teraźniejszość należy do nas, że przeszłość przeminęła, a przyszłość jest zawsze niepewna, niewiadoma, a teraźniejszość jest i jakby no, on nie nudzi się ze sobą.
12 lat temu głośna była historia zaginionej, zatopionej łodzi podwodnej Kursk i postanowiłem taką pracę zrobić. To jest również jedna z wcześniejszych moich prac. Ja ją zatytułowałem Apokalipsa. Święty Antoni, patron rzeczy zgubionych, dlatego ma taki schowek. Mnich żarliwy. Tak się dobrze składa, że on nawet na piecu może stać, bo ja skoro żarliwy, a skoro żarliwy, stąd te elementy, fragment żelazka, fajerka od pieca, prawda. Skoro Bóg dał mi zdrowie, obdarował mnie jakąś tam siłą fizyczną, to byłoby grzechem, prawda, żeby usiąść w fotelu, czytać gazety, oglądać telewizję. Życie jest jedno, krótkie i piękne. Ten świat jest piękny. Wieczne odpoczywanie, Panie, to jeszcze nie dla mnie dziś w kaplicy śpiewano. Ja tak lubię tworzyć, ręce urabiać po łokcie, nogi dręczyć wędrowaniem i wciąż zaprzątać głowę nieustannym budowaniem. Gdzie mi tam odpoczywanie, do tego jeszcze wieczne? Nie jestem gotowy, Panie, zachowaj mnie jeszcze.
Obchodzony 2 lata temu Europejski Rok Aktywności Osób Starszych i Solidarności Międzypokoleniowej stał się momentem przełomowym w podejściu do problemów starzejących się społeczeństw Europy. Koncepcja aktywnego starzenia stała się standardem polityki społecznej państw członkowskich.
Czym jest aktywne starzenie?
C'est l'idée que dans une société vieillissante, nous devons mobiliser davantage les potentiels des personnes âgées sur le marché du travail, dans la société, mais aussi la capacité de vivre de façon indépendante quand nous vieillissons.
Chodzi o to, aby w starzejących się społeczeństwach Europy uaktywnić potencjał osób starszych na rynku pracy, w społeczeństwie, ale także zwiększyć ich zdolność do niezależnego, samodzielnego życia. By móc określić stopień zaawansowania poszczególnych państw Unii w realizacji polityk skierowanych do osób starszych, opracowany został tzw. indeks aktywnego starzenia, na który składa się 25 wskaźników odnoszących się do różnych sfer życia. Prezentacja wyników miała miejsce podczas konferencji w Krakowie.
This is a tool financed by European Commission, which helps us understand the contribution that older people are making to their societies and to their economies.
To jest narzędzie sfinansowane przez Komisję Europejską w ramach Europejskiego Roku Aktywności Osób Starszych, które pomaga nam zrozumieć, jaki wkład mają starsze osoby w otaczające ich społeczeństwo i w gospodarkę.
So we look at what employment older people have, what social participation in the voluntary work, care provision work, and also in political participation.
Możemy więc zobaczyć, gdzie starsze osoby są zatrudnione, w jaki sposób uczestniczą w życiu społecznym, czy udzielają się jako wolontariusze lub jako pracownicy opieki społecznej oraz czy uczestniczą w życiu politycznym. Wśród krajów Unii Europejskiej najwyższe oceny otrzymały Szwecja, Dania, Holandia i Irlandia. Badanie pokazało także, że Polska ma dużo do zrobienia w tej kwestii. Nasz kraj znalazł się na miejscu ostatnim.
To, że mieliśmy sporo do nadrobienia, wiedzieliśmy już od 2012 roku i wtedy w ramach Ministerstwa Pracy, w ramach polityki rządu uruchomiono specjalny program, który promuje już skutecznie aktywność społeczną osób starszych. Projektów, które realizujemy, mamy już w tej chwili ponad 1300, co oznacza, że mamy do czynienia co najmniej z kilkuset tysiącami beneficjentów takiego programu.
Na zlecenie Departamentu Polityki Senioralnej Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej został przygotowany indeks aktywnego starzenia się w ujęciu regionalnym. Miał on posłużyć do zbadania sytuacji osób starszych w poszczególnych regionach Polski.
Chodzi o to, żeby pokazać, że są pewne obszary, małe obszary w ramach tej polityki, które należy zmieniać. To jest na przykład właśnie aktywność społeczna, czy udział w takim życiu publicznym, czy chociażby nawet kwestia, że osoby starsze w większym stopniu korzystają z komputera, czy dokształcają się. Czyli tutaj chodzi o to, żeby też zwracać uwagę na te cząstkowe indeksy czy wskaźniki, które budują cały nasz indeks ogólny.
W Krakowie spotkali się eksperci oraz przedstawiciele ministerstw odpowiadających za zatrudnienie i politykę społeczną z kilkunastu krajów Europy.
Co wtedy z rekrutacją?
Dobrze, możecie napisać w projekcie, że rekrutacja jest zamknięta i projekt jest skierowany tylko do słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Uczymy się, ćwiczymy, dokształcamy, próbujemy pomagać na przykład w pozyskiwaniu środków na naszą działalność.
Kiedy nadarzyła się okazja, że mogę uczestniczyć tutaj w tym programie, chętnie skorzystałam. Może moje umiejętności, których tutaj nabędę, przydadzą się jeszcze, żeby pomóc ludziom starszym, którzy są w potrzebie.
W jakim stopniu projekt jest przydatny?
Nasza fundacja z obszaru 4 powiatów zrekrutowała 20 liderów seniorów w wieku 60+, którzy widzą potrzebę aktywnego działania i chcieliby zrealizować coś w swoich środowiskach wiejskich.
Seniorów jednak ma być więcej.
Ta wiedza, którą ja teraz tutaj stąd wynoszę, będzie mi bardzo, bardzo, ale to bardzo przydatna w moich kontaktach z gminą. My po tym szkoleniu będziemy wiedzieli, czego mamy żądać od wójtów.
Jeżeli uda Wam się pozyskać od sponsorów, od darczyńców pieniądze.
Jest bardzo dużo osób, które właśnie mają 60+. I myślę, że tutaj jest dużo do zrobienia, żeby mogły wyjść z tego domu i ta starość wcale nie musi być smutna.
Na szkoleniu wykorzystujemy różne metody pracy. Poprzez zabawy integracyjne, wykłady, prelekcje. Badając potrzeby uczestników, wiemy, że jest to grupa osób starszych i prowadząc warsztaty, opierając się jedynie na pracy wykładowej, działania takie nie byłyby możliwe, ich realizacja nie odniosłaby takiego efektu, jaki zaplanowaliśmy. Seniorzy uczą się nawzajem od siebie, mogą wymieniać się pomysłami, doświadczeniami, wprowadzać nowe inicjatywy.
Skupiamy ludzi przede wszystkim takich, którzy pracowali kiedyś w PGR-ach, pracowali w GS-ach. Tych zakładów już dawno nie ma. O tych ludziach wszyscy już zapomnieli. No i trzeba się nimi zająć.
Nasi emeryci są biedni i my ze składek jest bardzo trudno nam wyżyć i cokolwiek zorganizować. A tutaj nauczyliśmy się pisać projekty i mamy nadzieję, że nas to trochę wzmocni.
Oni się może też trochę przestraszyli.
W ramach tego projektu powstaną 4 gminne rady seniorów, całkowicie z inicjatywy seniorów. Seniorzy opracowali swój statut, przedstawili potrzebę władzom lokalnym powstania takiej gminnej rady seniorów, która będzie ciałem opiniodawczym, ale również takim konsultacyjnym, doradczym.
Wykłady na tematy zdrowotne związane z wiekiem.
Z jednym z problemów to jest brak polityki senioralnej w mieście. Chcemy w przyszłości, kiedy powstanie Rada Seniorów, wywierać nacisk na władzę, żeby ta polityka powstała i żeby była skuteczna.
Zintegrowane wyjazdy, więc mamy wyjazd do teatru.
Dziś zapytaliśmy młodych ludzi, co ich łączy, a co ich dzieli z pokoleniem ich dziadków.
Rozmowy, punkty widzenia, książki.
Wyznajemy te same wartości. Rodzina, miłość.
Ja jestem zafascynowana bardzo kulturą międzywojnia, bardzo lubię te filmy.
Ciekawie się słucha od starszych osób o, no w sumie o ich młodości.
Wydaje mi się, że łączy mnie dosyć dużo, ponieważ interesuje mnie to strasznie ta historia, zbieram jakieś pamiętniki pradziadka gdzieś tam z czasów wojny, który mieszkał w Nowym Sączu.
Co drugie pokolenie lepiej się dogaduje ze sobą.